Wiecie, jak zrobić siebie największego idiotę w internecie? Typując tabelę Championship. Czy znam się na Championship? No, są to kluby, które były kiedyś w Premier League, jak Leicester, Norwich parę razy, Cardiff. Czy oglądałem kiedyś mecz Championship? Szczerze wątpię. Czy umiem to typować? Nie, ale kto mi zabroni? Ogólnie oglądałem reakcję na typowanie tej tabeli przez Adama Targowskiego i Maćka z angielskiego Espresso. Stwierdziłem, że to jest tak fajna zabawa i tak śmiesznie może być, że chuj. Człowiek, który ani trochę nie zna się na Championship. Oczywiście poza tym, że no tam mam jakieś tam bliskie układy z Southampton i Leicester, ale to są takie prywatne, kibicowskie. Przez wzgląd tego, co było w Premier League, tak i tak uważam, że można to zrobić. Także no śmiesznie będzie. Jeszcze mam odpaloną tak, tu mam zeszyt, w którym zapisałem tabelę moją. Tu mam jeszcze tutaj, jak żebym dobrze przeczytał nazwy klubów. Pełne oczywiście. Także lecimy. Będzie śmiesznie, w międzyczasie mogę podgryzać ciuperki. A i kot może miauczyć, także przepraszam. Dobra. Miejsce 24 daje Plymouth Argyle. Czy mam ku temu przestrogi? Nie. To jest Beniaminek, jak widziałem, z trzeciej ligi. Awansował. Czy mają jakieś powody, żeby stwierdzić, że się utrzymają? Nie. Ale no po prostu, no nie widzę tego jakoś, no nie widzę. Nie wiem, źle, nie wiem. Ale to zawsze była taka coś, co niby spadało, było w tym Championship, spadało, było i tyle. Wydaje mi się, że po prostu no to będzie takie raz spadnie tu, raz będzie tam. Miejsce 23 to jest Rotherham United. Tak, to jest Rotherham United, tylko tak sobie zobaczę. O tak, Rotherham United FC. Chciałem przestrogi. Rok temu prawie spadli. Chyba tam chłopaki ich typowali z tego filmu, pamiętam. Na Spadkowiczu. Utrzymali się, ale stwierdzam, że jeżeli teraz nie spadli, no to teraz mogą spaść. Wtedy nie spadli, to teraz mogą spaść. Miejsce 22 QPR. Duża firma, która niby miała się odejść o baraże, ale no tam nie wyszło trochę, to słaby sezon był, dlatego no nie wiem, dla mnie to był klub, który po prostu złą stronę szedł i tyle. I 21 Ipswich. Czy mam do tego jakieś przekonania?
Kiedyś piłkarzem tego klubu był Bartosz Białkowski, aczkolwiek wydaje mi się, że w tym momencie to Championship wygląda tak dobrze, że no po prostu to jest za mocny, za słaby klub, żeby się tu utrzymali dla mnie po prostu. Miejsce 20 Cardiff. Czy mam przestrogę przed tym? Rok temu chyba też byli nisko. Sam osobiście też na Cardiff nie przepadam, ale no. No i na 20, bo tak. Bo why not? Miejsce 19 zajmuje u mnie Bristol City. Chłopaki to określili jako taki rybik cukrowy. On nie jest, nikomu nie wadzi. I wydaje mi się, że też no 19 miejsce to jest utrzymanie. Też. Więc znowu dla mnie no Bristol. Miejsce 18 to jest chyba ostatni z Beniaminków, w sensie tych, co awansowali do Championship z trzeciej ligi, to jest Sheffield Wednesday. Czy mam ku temu jakieś przesłanki? Wydaje mi się, że po prostu poza takimi prywatnymi, że zwłaszcza, że ja byłem parę razy w Anglii, bo tam moi wujkowie, mój wujek tam mieszkał, tam go odwiedzałem i właśnie tam ta drużyna Sheffield Wednesday była najbardziej taka chyba lubiana. Najwięcej ich widziałem tego herbu. I jakoś tak mi się po prostu pozytywnie to kojarzy. 17 Stoke. Czy mam tu coś do powiedzenia? Chłopaki zawsze otypują niby tam w pierwszej dziesiątce, a wyciąga kończy niżej. Wydaje mi się, że od spadku to ta drużyna po prostu, no wydaje mi się, że tak się zagnieździła w tej Championship. I tyle, no zobaczymy. No teraz tam poszedł ten Wesley zastanowili, ale nie wiem, czy to będzie dobre wzmocnienie tego klubu. Miejsce 16 Millwall. Nie mam nic do dodania. 15 Huddersfield. Wydaje mi się, że to są to Stoke, z tym, że Huddersfield było chyba krócej w tej Premier League, bo tylko dwa sezony. Miejsce 14 dałem Middlesbrough. To jest głównie powód tego, że ja to planowałem trochę źle. Ja najpierw to rozpisywałem, w sensie tak to numerowałem, że pierwsze, drugie, baraże, taki środek i tutaj niby 20, ale to tam spadek. I dlatego trochę źle to poszło. To Middlesbrough jakoś mi tak zostało na końcu i zostało to 14 miejsce. Ale wydaje mi się, że dałbym teraz tu ewentualnie też do baraży za Coventry, ale to zaraz powiem dlaczego. Miejsce 13 Hull. Też klub, który po prostu lubię, szanuję i nie robi mi żadnej różnicy. Chciałbym, żeby awansowali, bo mam do tego klubu jakiś tam sentymencik. Chipsik. Ale Ale no nie. Jest 12 Birmingham City. Klub Bielika. Wydaje mi się, że no utrzymają się, nie wiem, to dla mnie to jest po prostu takie, że się utrzymają. Drużyna typowa Championship, no bez szans na awans, bez szans na jakiś spadek. Blackburn Rovers 11. No, wydaje mi się to samo co przy Birmingham. Teraz jeszcze o nich odszedł ten Brereton Diaz, czy jakoś tak do Villarrealu, więc stracili go, on miał gorszy sezon teraz z tego co słyszałem, ale no cóż, no tak to wygląda. Miejsce 10 dałem Watford. Watford tak nisko dlatego, że jeżeli chodzi o kluby, które regularnie awansują i spadają z Premier League do Championship, to wydaje mi się, że Watford gdzieś najgorzej. Ja na przykład rozumiem takiego ciągłego zwalniania trenerów. To mnie na przykład bardzo mocno irytowało w niektórych moich klubach, znaczy moich, no, w niektórych klubach, które po prostu śledzę na co dzień. No a tam to jest po prostu mem, to zwalnianie trenerów, więc nie zamierzam. Tam nie ma, teraz jeszcze największa gwiazda Ismaila Sarr poszedł do Marsylii, to już w ogóle. Dziewiątka West Brom. To jest to samo, wydaje mi się, że po prostu są silniejsze ekipy do tego awansu. Miejsce ósme Preston. Czy wam tutaj dają jakieś ten, no chłopaki typowali rok temu, że to będzie też jakiś czarny koń. Czy się udało? Absolutnie nie. Miejsce siódme Swansea. Rok temu byli dziesiąci. Nie wiem jak na ten film, jeżeli ogląda go Maciek, ten z angielskiego Espresso, <laughs> powiem nazwiska, który kibicuje Swansea, no to może się cieszyć, że dają tak wysoko. A dają tak wysoko dlatego, że wydaje mi się, że po prostu dla mnie osobiście, dla kibica, który pierwszy raz zobaczył te kluby, Swansea jest po prostu jedną z tych takich drużyn, która będzie tak wyżej. I tyle. No i to jest tak mniej więcej od spadek, środek tabeli zrobiliśmy, teraz będą miejsca barażowe. I tak, miejsce szóste zajmuje u mnie Leeds, czyli spadkowicz z Premier League. Co mam tu powiedzieć? No wydaje mi się, że Leeds... Znaczy tak, Leeds w tym sezonie Premier League wydawało mi się, że już jest takim jednym z pewnych też spadkowiczów, tak jak w pewnym momencie Southampton. Potracili teraz wiadomo gwiazdy, bo Rodrigo poszedł do Kataru, coś tam odeszło. Pewnie coś tam jeszcze odejdzie, był na przykład ten Koch poszedł do Eintrachtu Frankfurt, coś tam jeszcze inne. Generalnie Leeds, no wydaje mi się, że tam nie ma jakiegoś większego pomysłu na ten powrót, więc raczej spędzał, ale wydaje mi się, że przez te lata, a teraz Premier League ile byli oni chyba z 3, no z 3 co najmniej, no to dlatego się są mocni, żeby pograć sobie w barażach.
Miejsce piąte Southampton. Tu w sumie to samo co przy Leeds. Wiadomo było, że spadną. Wydaje mi się, że no ciężko będzie, żeby szybko wrócili. O baraże oczywiście daję, żeby sobie powalczyli, zwłaszcza że ten klub jest mi bliski sercu na swój śmieszny sposób, ale no nie czuję tego jakoś, żeby oni wrócili szybko. Wydaje mi się, że teraz zagrają w barażach, później mogą następny sezon już awansować. Miejsce czwarte zajmuje Sunderland, bo oni też rok temu awansowali z trzeciej do drugiej ligi i od razu zrobili baraże. Ludzie myśleli, że to będzie krócej, ale no. Umówmy się, każdy oglądaliśmy Sunderland to Glory. Wszyscy to widzieliśmy, no to wiecie, co ludzi łączy z tym klubem. No, ja ich typuję, że nawet mogą zagrać w tym finale te baraże i awansować. No i trzecie miejsce dałem Coventry. Aczkolwiek chętnie bym teraz zamienił z Middlesbrough, jeżeli jest opcja, ale powiedzmy, że już nie ma, bo ta tabela jest. Ludzie mi świadkiem, już nie będę nic zmieniał. Dałem to Coventry, bo wydawało mi się, że wiecie, no. Jak Luton awansowało, to teraz wiecie. Teraz będzie tak, że to trzecie miejsce zajmie Coventry w końcu. Bo oni tam niby lepszy ten projekt mieli, jeszcze mieli tego Gyökeresa. Ale właśnie przez to, że oni stracili tego Gyökeresa, to jednak bym ich typował bardziej na środek tabeli niż a Middlesbrough jednak, gdzie Michael Carrick robi dobrą robotę, bardzo dobrą robotę. I tyle. I jeżeli chodzi o dwa pierwsze miejsca, tutaj tak, na drugim daję Norwich City. Ten sezon mieli chyba na miejscu 13, ostatni. To jest tragiczny wynik. Sam fakt, że nie byli w barażach, to jest dla nich tragiczny wynik. Abstrahując z tego, że pewnie jakby spadli, to by znowu by awansowali, to by od razu spadli. Ale umówmy się, to jest tragiczny wynik, ale wydaje mi się, że no pierwsze miejsce ma Leicester. Nie wiem, wydaje mi się, że Leicester to po prostu to był taki wypadek przy pracy. Coś źle poszło, ale wydaje mi się, że to będzie taki teraz zimny kubeł na głowę, dlatego Leicester szybki awans z powrotem do Premier League i wrócą na należne miejsce. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo też bardzo Leicester lubię. I dalej, to było moje typowanie Championship tabeli. Starałem się to zrobić profesjonalnie, tak jak ja bym do tego podszedł. Ja oczywiście nie podchodzę do tego jak właśnie Adam, czy właśnie pan Maciej, którzy, wiecie, oni są kibicami angielskimi, oni tą piłkę angielską chłoną. Ja czy piłkę angielską chłonę jakoś mega mocno i się nią mega jaram? No nie, ja ją po prostu lubię. W sensie lubię oglądać Premier League czasami, inaczej tego zespołu Premier League w Champions League.
Generalnie też się obserwuję, co się tam dzieje między różnymi klubami i ten. Także dobra. Miejmy nadzieję, że tabela na koniec będzie śmieszna. Że będziecie mogli się ze mnie pośmiać. I to jeszcze, nie wiem, pokażę tak jeszcze może o tutaj pokażę, jak to typowałem. Nie wiem, czy to widzicie, bo to moje pismo to jest jeden wielki po prostu cyrk. Dobra, no widać, że typowałem, tylko to jest niewyraźnie i z drugiej strony jeszcze. Więc tyle. Ale dajcie znać, co wy myślicie. Czy też spróbujecie, bo ja to zrobiłem bardziej dla fanu, żeby się pośmiać później z siebie też. Ale dobra. Tyle. Jeżeli Adam Targowski albo pan Maciej z Angielskiego Espresso to oglądacie, to was serdecznie pozdrawiam, pozdrawiam też was, widzowie. No i oczywiście lajkujcie, subskrybujcie. No i jak to mówił Pitero, peace out.